Używki, religia, media, środowisko, dieta, praca, kondycja fizyczna to są główne elementy, które mają wpływ na jakość Twojego myślenia. I jeżeli chcesz polepszyć jakość swojego życia, weź pod uwagę schemat powstawania Twojej rzeczywistości, czyli myśl, emocja, decyzja, działanie i efekt. I idąc tym tropem, jeżeli zaczniesz analizować i rozróżniać, które treści, które do Ciebie przychodzą, są dla Ciebie wspomagające, są budujące. Jeżeli zadbasz o swoją kondycję fizyczną, o swój spokój wewnętrzny, to uwierz mi, że Twoja rzeczywistość będzie zupełnie wyglądała inaczej niż do tej pory. Jeżeli chcesz zmienić coś na zewnątrz, musisz zmienić coś wewnątrz. Także zapraszam do obserwacji siebie, czym tak naprawdę się karmisz każdego dnia.